Hello guys, to znowu ja, witam was z powrotem na moim kanale, z tej strony Patrycja, miłego dnia i smacznej kawusi. W tym tygodniu robimy weekly, bo minął tydzień, od kiedy wróciłam do domu z Erasmusa z Włoch i wydaje mi się, że to jest odpowiedni czas, żeby wrócić na właściwe tory, żeby ogarnąć swoje życie, przygotować się na uczelnię, bo w tym tygodniu zaczynam znowu uczelnię. Tym razem nie we Włoszech, tym razem na W F-ie w Polsce i chciałabym, żebyście byli w tym ze mną, bo może ktoś z was również potrzebuje motywacji, żeby ogarnąć swoje życie na nowy semestr. Zrobimy glow up, będzie produktywnie, ale równocześnie nie zapomnimy o balansie, bo w tym tygodniu mamy również walentynki, dzień singla, więc będzie dużo się działo. Mamy godzinę ósmą trzydzieści, ja wstałam, zrobiłam sobie kawusię. Będę siadać do mojego planera i Notion, żeby zaplanować sobie cały ten tydzień. To mi się najlepiej sprawdza, kiedy siadam właśnie na początku tygodnia albo w niedzielę wieczorem i planuję sobie cały tydzień, żeby wypisać najważniejsze wydarzenie, żeby o niczym nie zapomnieć, a tak potem na bieżąco sobie jakieś rzeczy dopisuję. Także ja Was zapraszam do oglądania, a my lecimy z tym tygodniem. Kupując spinki, motylki na szyi, nigdy nie pomyślałam, że będę nią spinać grzywkę, ale jak widać, ludzie się zmieniają i teraz mi to bardzo ułatwia życie. Ten tydzień mnie lekko stresuje, bo mam bardzo dużo spraw do załatwienia z uczelnią, z lekarzami, bo nie było mnie tu pół roku, nie wróciłam do Polski na święta, więc tak wiecie, fajnie o siebie zadbać, pójść do lekarzy, sprawdzić, czy wszystko jest okej. Dodatkowo myślałam, że będę miała więcej problemów na uczelni, ale będę musiała odrobić kilka przedmiotów. Nie ma ich dużo, ale wiedziałam o tym już przed wyjazdem na Erasmusa, więc staram się myśleć pozytywnie, jak zawsze, tylko po prostu muszę podjechać na uczelnię i pogadać z wykładowcami. Zaczynam też nowy semestr, jestem już na półmetku, w ogóle to jest crazy. Ale dopiero zajęcie mam w czwartek, więc mam jeszcze takie trzy dni dla siebie, żeby poukładać sobie wszystko, co powinnam. Myślałam, że będzie gorzej z powrotem do Gdańska. Najbardziej stresowałam się pogodą i faktycznie nie jest za ładnie i czuję, że mocno to oddziałuje na mój humor, ale z dnia na dzień będzie coraz cieplej, więc nie przejmujemy się tym. Chciałam jeszcze porozmawiać o planach na dzisiaj, bo spotkam się z moją przyjaciółką po takiej naszej przerwie. Idziemy do jednej z naszych ulubionych kawiarni, więc bardzo się cieszę, w ogóle fajnie jest się spotykać ze znajomymi po takiej przerwie, bo mogę im dać pamiątki, dać im taki fajny life update. I to mnie akurat bardzo cieszy, bo wymiana mi uświadomiła, jakich przyjaciół tutaj mam na miejscu. Wyklarowały się niektóre relacje, więc fajnie jest nadrabiać spotkania z ludźmi, za którymi się stęskniliśmy. No i przy okazji mam do zrobienia takie podstawowe rzeczy, jak zakupy. Nie chcę narzucać na siebie za dużej presji, żeby robić wszystko naraz, ale tak małymi kroczkami wdrążać się w moją nową, starą rutynę.
A też zauważyłam, że jak nagrywam vlogi, to łatwiej mi się zmotywować. Dostałam w paczce ostatnio ten tusz Sky High i on jest moim ulubionym. Więc to na tyle z takiego update'u, nie chcę się za dużo rozgadywać, bo cały tydzień przed nami. A zauważyłam, że mam skłonność, że moje vlogi są ostatnio troszkę dłuższe, więc ja może lepiej pójdę sobie zrobić śniadanie. Będę wam mówić o śmiesznych rzeczach, za którymi się stęskniłam, będąc we Włoszech. Jedną z tych rzeczy jest twaróg. Nie było tam twarogu i teraz non-stop jem jakieś naleśniki z nadzieniem twarogowym, omlety, wszystko. Mój organizm domaga się twarogu, wypieków, cynamonek. Okej, let's go.
Oh yes, I remember your black dress and how you turned my mind completely into such a mess so easily. And it really
Udało mi się jeszcze przed kawką wyskoczyć na chwilę do Lidla i Biedronki, więc robię mini haul. Zobaczyłam, że wyszły jakieś nowości puddingowe, biała czekolada i kawa. Testowałam już kawę i bardzo mi posmakowało, więc od razu wzięłam trzy, bo była jakaś promocja. W Lidlu mamy tydzień francuski i wzięłam taki karmel do smarowania z solnym masłem. Sounds very nice. I również wzięłam serek kozi śmietankowy ze ziołami w stylu prowansalskim. Oui, oui, manifestujemy podróż do Paryża. No i klasycznie rukola i pomidorki koktajlowe. Teraz wszystko to posprzątam, ogarnę mieszkanie i pójdę się spotkać z koleżanką. Time to treat myself! Tak szybko zleciał mi dzisiejszy dzień, jest już po piętnastej, ale zasiedziałyśmy się razem w kawiarni w Langu. Trzeba było sobie dać taki life update, a w dobrym towarzystwie czas tak leci szybko, więc na maksa się cieszę i jestem bardzo wdzięczna za to, jak spędziłam dzisiejszy dzień. Generalnie nie mam już za dużo planów na dzisiaj. Chciałabym nadać paczkę dla jednej z Was. Zrobiłam mini rozdanie na moim Instagramie, na którego serdecznie Was zapraszam. Nie mogłam wziąć ze sobą za dużo rzeczy, bo koniec końców okazało się, że w ogóle miałam cztery kilogramy nadbagażu, ale tak sentymentalnie chciałam coś Wam wysłać za to, że ze mną byliście podczas tej wymiany. Więc do takiej paczuszki włożę ciasteczka włoskie gociole, to były jedne z moich ulubionych. Do tego klasycznie pocztówkę z Rimini. Coś, co mi się kojarzyło z plażą, czyli taka bransoletka. Zaraz to zapakuję i wyślę, bo właśnie dzisiaj wylosowałam zwycięzcę, ale myślę, że będę więcej robić takich rozdań, bo bardzo fajnie mi się je organizowało. Mini autoreklama, ale mam nadzieję, że taka paczuszka się spodoba osobie, która wygrała.
Trochę chaos i dużo jedzenia w tym vlogu, ale nie wszystko jest idealne, proszę o wybaczenie. Ale muszę wam polecić makaron udon. Nie, że czuję przesyt kuchnią włoską, ale potrzebowałam czegoś nowego i to się tak szybko i prosto robi, a jest przepyszne. Udon cheers! Poobiadowa drzemka z Namysłowem, czas na siestę. Przy okazji chciałabym wam powiedzieć o książkach, które aktualnie czytam, bo też właśnie staram się tak bardziej produktywnie odpoczywać, nie scrollując tylko TikToka, wykorzystać ten czas, póki nie mam uczelni, na rzeczy, które lubię robić. W poprzednim filmiku pokazałam wam, jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Do niej się nie spieszę, bo to jest książka samorozwojowa i ja muszę być taka gotowa, żeby ją czytać. Tutaj znacznikami zaznaczam sobie takie fajne cytaty. Na razie jest okej, ale ja nie jestem jakąś fanką książek samorozwojowych, a jeżeli chodzi o takie, wiecie, bardziej relaksujące książki, to cały czas czytam na aplikacji Legimi, no bo jednak jest to bardzo wygodne, kiedy mam wszystko na iPadzie. To nie jest sponsorowane, po prostu ta aplikacja zmieniła moje życie. Przeczytałam Mężczyznę imieniem Ove. Ojejku, jak ja płakałam. Oglądałam też film Mężczyzna imieniem Otto i to jest film, który powstał na podstawie tej książki. Totalny wzrusz, bardzo mi się kojarzyła z filmem Odlot. Taka, wiecie, wzruszająca, familijna, wydaje mi się, że każdemu się spodoba. Niesie ze sobą bardzo dużo wartości i no jest po prostu piękna. I z poleceń przez TikToka zaczęłam czytać Fourth Wing, ale tak opornie mi to idzie i nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, ale ja po prostu chyba nie jestem fanką fantastyki. Nie umiem czytać o smokach, coś nie wiem, jakoś tak nie umiem się wciągnąć, a już jestem prawie w połowie, więc cieszę się, że spróbowałam, bo miałam już na półce jakiś czas. I dajcie znać, czy wy to przeczytaliście i jak wam się podobała, ale jak już zaczęłam, to chcę ją skończyć. Nie umiem nie kończyć książek, więc może to będzie jakoś tak opornie mi szło, ale skończę. Obiecuję to sobie. Dzień dobry w ten piękny wtorek. Jak już widzicie, jestem ogarnięta, ubrana w mój outfit i zaczynamy kolejny dzień z ogarniania mojego życia. Jestem mega podekscytowana, bo idę dzisiaj na paznokcie. Nie miałam robionych paznokci chyba od roku. Chodzi mi o takie, wiecie, przedłużane, jakieś żele, hybrydy i tak dalej, więc mega się cieszę, bo ja nie mam do tego umiejętności. A przed walentynkami, Tygodniem Miłości uznałam, że to jest dobry pomysł, żeby w końcu ogarnąć moje paznokcie. Dodatkowo jadę do Gdyni z moją przyjaciółką. Powiem wam, że jestem ostatnio uzależniona od oglądania na YouTubie dziewczyn z Kopenhagi i z Amsterdamu. Nie wiem, o co chodzi, ale jak ja wpadnę w jakiś vibe, to, to tak się wkręcam, że potrafię oglądać vlogi non-stop. Moją ulubioną influencerką z zagranicy jest aktualnie Birta Hlin. Nie wiem, czy to tak się wymawia. Ona jest z Islandii, ale przeprowadziła się do Kopenhagi. I przez to, że oglądam jej kanał, wyświetlają mi się nowe kanały z Kopenhagi, z Amsterdamu. Robiłam właśnie makijaż i oglądałam jakiegoś jej vloga. Może to jest pewna forma manifestacji, bo strasznie podoba mi się jej styl życia, outfity, to jak wygląda jej mieszkanie, to jakie treści tworzy. Ona jest wielką inspiracją dla mnie i zauważam, że przez to, jakie vlogi ja lubię oglądać, tak staram się tworzyć to, co ja bym chciała oglądać, dlatego te vlogi są bardziej takie gadane, luźne, dłuższe. Mam nadzieję, że wam się to podoba i że akceptujecie moją Scandinavian Netherlands Coffee Girl era.
Wasza ulubiona Basic Girl outfit check. Taki sweterek polo mam z H and M-u, spodnie ze Stradivariusa, białe skarpetki i do tego takie botki z Monki. Nie byłabym sobą, gdybym nie wzięła torby z Notting Hill. Ona już jest w takim stanie, że powinnam pojechać do Londynu po nową, no bo już trochę przeżyła.
Do you got your fire? Do, do you got
Czy ktoś pamięta te czasy, kiedy przychodziło się do Rossmanna, kiedy były promocje minus pięćdziesiąt pięć procent? Ja wtedy miałam czternaście piętnaście lat i wydawałam wszystkie swoje pieniądze na kosmetyki od Miss Sporty.
Czy była faza na pomadę z Wibo?
Właśnie pomada z Vivo.
Do you got your fire? Do, do you got?
Should I? Should I? Siema, siema, jestem w domu, wróciłam z Gdyni i powiem wam, że mega się stęskniłam za takim wychodzeniem ze znajomymi do większego miasta. Rimini było cudowne i w ogóle bardzo podobał mi się styl życia tam, ale obiecałam sobie, że mogę robić te same rzeczy tutaj w Trójmieście, tylko mam więcej kawiarni do wyboru, miejscówek do odkrycia, miejsca na spacerki i w tym kontekście bardzo dużo mi dała ta wymiana, ale chciałabym wam pokazać, jaka paczuszka do mnie przyszła, bo przyszła mi taka bluza ze współpracy z Hoodie Lovers. Mogłam sobie wybrać jedną bluzę z nowej kolekcji i patrzcie na to, widzicie te detale kryształkowe? Ja teraz mam fazę na kryształki i myślę, że paznokcie też zrobię sobie właśnie z jakimiś kryształkami albo coś, więc mega się wpasowuje w mój styl i w ogóle takie miłe, tego się nie spodziewałam. Ona jest normalnie personalizowana, więc gdybym ją zgubiła, wiem, jak jej szukać po moim imieniu, no niesamowite. Jest taka cieplutka, tak czuć ten gruby materiał. Zaraz zrobię fotki, mega się cieszę.
Oh yeah, oh yeah. Cause it feels so right. Cause it feels just like you. It's not her hair, but the way she wears it. It's not the makeup around her eye. So much as the iris when she's glaring, staring right back at mine. It's not her lipstick, but the imprint that her kiss makes.
Poranek typu zabiegany, wróciłam o dwudziestej trzeciej z paznokci, wstałam rano, ogarnęłam się i lecimy na pilates. Nie mogę się napatrzeć na te paznokcie, są tak cudowne. Ja się czuję jak nowonarodzona i w ogóle mamy dzisiaj walentynki, więc mam kolejny dzień, w którym dużo się dzieje. Jadę też do jednej kawiarni pracować nad jednym projektem, o którym powiem wam niedługo. Mega się cieszę, bo osoby z Trójmiasta będą mogły wziąć w tym udział, a nie mówię za dużo, bo się spóźnię na tramwaj. I'm in Pilates girl era.
Dzisiaj mam taki fajny dzień, nie dość, że są walentynki, to spójrzcie na to słoneczko. Coraz bardziej się uświadamiam, jaki wpływ ma na mnie pogoda. Mam dzisiaj walentynki, chociaż taki self-love vlog już był. To chciałabym wam przypomnieć, że nie musicie czekać na specjalną okazję, żeby zabrać siebie na randkę, żeby pójść z swoim partnerem, partnerką na randkę. Wiadomo, fajne są takie okazje, święta, ale czasem social media dają nam taką presję, że trzeba gdzieś wyjść w walentynki, że trzeba mieć partnera w walentynki. Nie o to w tym wszystkim chodzi. Według mnie my zasługujemy na takie rzeczy codziennie. I ostatnio słuchałam podcastu Alex Mando Style właśnie o walentynkach, gdzie wspominała o tym, że to jest okej, święto, walentynki, fajne, ale w dzisiejszych czasach to jest lekko też święto takie przereklamowane, taki marketing, dużo reklam, a tak naprawdę codziennie powinniśmy pokazywać sobie miłość, powinniśmy być dla siebie życzliwi. Takie randki bez okazji z samym sobą, czy właśnie z naszym partnerem. I to nie muszą być nie wiadomo jakie randki, czy jakieś podróże. Codziennie możemy robić dla siebie takie małe rzeczy, jakim jest, nie wiem, kupienie komuś kwiatka, kupienie sobie kwiatka, czy nawet zwykły przytulas i spytanie, jak komuś minął dzień. Więc jeżeli macie taką okazję, żeby zabrać kogoś na randkę, albo żeby pójść ze sobą na randkę, to nie czujcie wyrzutów sumienia, jeżeli nie chcecie tego robić w walentynki, tylko w jakiś inny dzień, w randomowy dzień w tygodniu, bo na to zasługujecie. Ja bardzo lubię takie święta, szczególnie jak jest słoneczko. Właśnie dzisiaj miałam taki self-care day, poszłam na pilates, potem do kawiarni i o tym chciałam powiedzieć, a nie o walentynkach, ponieważ szykuje się ten book club, o którym pierwszy raz wam mówię. I to będzie klub książkowy dla osób z Trójmiasta, gdzie będziemy się spotykać w kawiarni Plenum na Stoczni, rozmawiać o książkach, stworzymy takie super community i mam nadzieję, że to wypali, bo pierwszy raz się z tym z wami dzielę i mega się tym podekscytowałam. I nie wierzę, że mogę wam to w końcu powiedzieć, ale miałam na to pomysł już jak byłam we Włoszech, więc będę wam dawała więcej informacji na moim Instagramie, ale nie wierzę, że takie moje małe marzenie o stworzeniu społeczności w Trójmieście się spełnia i że to wszystko zaczyna się jakoś układać, więc mam nadzieję, że w ogóle ktoś przyjdzie i troszkę się stresuję mówiąc wam o tym, ale to był mój dzisiejszy powód pójścia do kawiarni. Przy okazji też popracowałam, zmontowałam jakiś filmik, także walentynki mam udane. Mam nadzieję, że wy też spędziliście ten dzień w takiej miłej atmosferze. Teraz pójdziemy na spacerek z Nemem, bo biedaczek był cały dzień sam w domu. Naprawdę, od kiedy zaczęłam być taka bardziej szczera sama ze sobą i robić rzeczy, które sprawiają mi radość, bez względu na to, co kto inny pomyśli, moje życie stało się o wiele lepsze. Wiadomo, nie jest idealnie, mam jeszcze dużo problemów do przepracowania, ale małymi kroczkami idziemy do przodu i dziękuję, że ze mną jesteście. Jak możecie zauważyć, przebrałam się w takie rzeczy, które mogę pobrudzić, bo robimy sobie solo date night. Kiedyś miałam fazę na malowanie i miałam sztalugę, miałam wszystkie płótna, więc uznałam, że walentynki to jest super okazja, żeby zrobić sobie sesję z malowania, bo bardzo chciałabym do tego wrócić. Przy okazji wyszedł nowy sezon Love is Blind w wersji amerykańskiej, więc myślę, że to jest dosyć kreatywny sposób na spędzanie czasu samemu.
I jak mówiłam, nie musicie robić tego tylko w walentynki, więc jeżeli przypomnieliście sobie, że macie płótno w piwnicy albo gdzieś na strychu, to wyciągnijcie je i zróbcie sobie taką painting session i wyraźcie się artystycznie. Ja myślę, że poszukam jakiejś inspiracji na Pinterestie, bo chciałabym zrobić jakiś ładny malunek, ale w ogóle patrzcie na ten setup profesjonalny, jakby ja jestem w szoku. Staram się trochę omijać ten temat mojej relacji z jedzeniem aktualnie. Jeżeli mam być szczera, przechodzę trochę przez ekstremalny głód i to jest temat, który jest dla mnie bardzo wrażliwy. Ale chciałabym wam przypomnieć, że you deserve ice cream every day. Nic się nie stanie, jeżeli jednego dnia zjecie całe opakowanie lodów. Jeżeli to jest coś, co sobie dawno ograniczyliście i wasz organizm mówi wam, że ma na to ochotę, pozwólcie temu głodu psychicznemu też być, bo jesteśmy tylko ludźmi i nie wiem, czy to ma sens, co teraz mówię, ale it's okay. At the end of the day to są tylko lody. Nadszedł ten dzień, w którym wracam na uczelnię i gadałam o tym cały tydzień, a okazało się, że mam dzisiaj jedne zajęcia od czternastej do piętnastej, a jutro mamy dni rektorskie, więc tyle chodzenia na uczelnię. Dostałam już plan, więc od tygodnia wszystko się tak zacznie. Jestem bardzo pozytywnie nastawiona, nie chcę się negatywnie nakręcać, pomimo tego, że mam trochę rzeczy do odrobienia. Chciałabym żyć trochę bardziej na luz i nie wymagać od siebie aż tak dużo. Stworzyłam sobie nowe Notion i teraz wam zrobię taki mini tour, bo ja nie wiem, czy ktoś z was chce oglądać kolejny Notion tour, bo ja często go zmieniam. Teraz obiecuję, podoba mi się najbardziej. Jak możecie zauważyć, jest bardziej takie minimalistyczne. Dałam sobie vision board w tle i mamy tutaj takie pięć głównych kategorii, jak personal, productivity, health and wellness, finance and content. Mam tu jakiś zegar, playlistę, daily affirmation, kalendarz, bo teraz też jest taka fajna opcja, żeby połączyć kalendarz Google z Notion i chciałabym wam udostępnić moje Notion, ale boję się, że udostępnię wam za dużo i udostępnię wam przypadkiem mój kalendarz Google i nie wiem, jak to rozwiązać. Więc jak ktoś wie, jak udostępnić bezpiecznie Notion, no to byłabym wdzięczna. Mam nadzieję, że zrozumiecie, dlaczego nie będę wam pokazywać moich celów, ale przejdziemy sobie do sekcji Student Planner. W sekcji Student Planner muszę sobie uzupełnić właśnie teraz plan zajęć. Mam miejsce na szybkie notatki, Semester Overview, Course Overview, Assignment Task, Student Session Plan i notesik. Teraz będę musiała to wszystko uzupełnić, jeżeli chodzi o przedmioty, bo właśnie dostałam wszystkie przedmioty, miejsce na jakieś zadanie, prezentacje. Tutaj też mogę sobie wpisać jakieś zaliczenia, projekty i będę mogła otworzyć to w kalendarzu. Bardzo mi się podoba to, że wreszcie kalendarz Google połączył się z kalendarzem z Notion, bo teraz wszystko mam w jednym miejscu i po powrocie z Włoch zauważyłam, że mój slow life nieco się zmienił na fast life Już nie mam tyle czasu, żeby wszystko zapisywać w moim planerze. Tam tylko zapisuję to do listy. Mam też daily planner, rutyny, podróże, to co zawsze miałam, więc tak jestem przygotowana na nowy semestr. Jeszcze pokażę Wam, jak będę organizować sobie notatki. Jeżeli chodzi o system notatek, który będę stosować w tym semestrze, to jest oczywiście GoodNotes. Może będę robiła notatki w Notion, tego jeszcze nie wiem, ale nastawiam się, że będę robiła je na iPadzie. Tutaj mamy dwa foldery, jeden z Włoch, jeden z Polski. Pomyliłam trzeci semestr z czwartym, bo nie było mnie na trzecim semestrze w Polsce i stworzyłam sobie dla każdego przedmiotu zeszyt. Będę miała w tym semestrze, jak widać, strategie biznesowe, technologia żywności, podstawy patofizjologii, jakaś mikrobiologia, programy żywieniowe, poradnictwo dietetyczne, więc wydaje mi się, że już będzie bardziej dietetycznie niż było w poprzednich semestrach. Już bardziej będą nas ukierunkowywać na dietetykę. Także jestem bardzo ciekawa w sumie tego semestru. Dzisiaj będę miała pierwsze zajęcia z podstawy patofizjologii. Ale powiem Wam, że dziwnie się czuję wracając tak na uczelnię, wiecie, po pół roku nie było mnie tam jeden semestr, nie widziałam długo tych osób, studiowałam po angielsku, więc nagle znowu będę mogła się przerzucić na polski. I w ogóle bardzo śmiesznie odczuwam ten cały powrót, powrót do rutyny, bo koniec końców ja tam byłam tylko albo aż pół roku, więc za dużo się nie zmieniło. Tutaj w moim pokoju nic się nie zmieniło. Rutyna moich rodziców, mojego brata się nie zmieniła. Wszystko jest tu takie same jak było, ale ja wróciłam inna, z innym mindsetem, w ogóle bardzo się zmieniłam, trochę się usamodzielniłam, ale też równocześnie nie dowierzam, że ja ostatnie pół roku spędziłam we Włoszech. Nie umiem tego opisać, jak się czuję. Jak inne osoby mówiły mi, że Erasmus minie szybko i ja nie wrócę taka sama, nieważne jaki ten Erasmus będzie, to nie spodziewałam się, że aż tak zareaguję. Zjadam śniadanie i będę jechać teraz do galerii, bo chciałabym się rozejrzeć za jakimiś dekoracjami do pokoju. Bardzo chcę zmienić coś tutaj i szukam inspiracji, dlatego przed zajęciami pojadę sobie do Jyska, do Tigera, bo potrzebuję zmian i to bardzo. Generalnie przyjechałam na tę uczelnię tylko po to, żeby podbić legitymację studencką, bo okazało się, że nie mamy jednak zajęć. Także tyle z mojego powrotu na uczelnię. Idziemy jeść.
Piątek, weekendu początek, dzień dobry. Miałam dzisiaj bardzo zabiegany poranek, ponieważ jechałam do lekarza. Jak wszyscy wiemy, dbanie o siebie jest bardzo ważne. Możemy to robić poprzez odżywianie, zdrowe nawyki, jakiś journaling, sen, ale bardzo ważne też jest, żeby kontrolować swój stan zdrowia. A po powrocie z wymiany, wiecie, chciałabym się upewnić, że wszystko jest w porządku. I właśnie wróciłam, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Mamy dzisiaj szesnastego lutego, co oznacza, że Wallows wypuściło nową piosenkę. Jestem mega podekscytowana. Wypuścili Your Apartment. I jest to zespół, który manifestuje, przyjedzie do Polski albo chociaż zrobi tour po Europie, bo to jest takie moje marzenie, żeby pójść na ich koncert. To jest jeden z moich ulubionych zespołów, poza One Direction oczywiście. Jest jeszcze jeden duet, który był w Polsce w ogóle rok temu i bardzo żałuję, że nie udało mi się pójść na ten koncert i bałam się opuścić jeden dzień zajęć, a mianowicie mówię tutaj o The Driver Era, czyli duet, w którym gra Ross Lynch, Austin Moon. To jest na mojej tegorocznej bucket list, żeby pójść na ich koncerty. Zobaczymy, czy w ogóle ogłoszę jakąś trasę koncertową, ale trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Jeżeli jeszcze mówimy o planach na ten rok, to długo nie wytrzymałam z nowymi podróżami i już zabukowałam nową solo trip. Jestem tak podekscytowana i nie wierzę, że to zrobiłam. Mam już zabukowany hostel i loty, także to się dzieje, będę lecieć pod koniec kwietnia. Też dostałam już wszystkie papiery z uniwersytetu z Rimini, że wszystko zaliczyłam. Przekazali oceny polskiej uczelni, zdałam wszystko w pierwszym terminie, więc nic nie muszę odrabiać. Tylko zajęcia, które z góry wiedziałam, że będę musiała odrabiać i nie ma tego dużo, więc taki kamień z serca mi zszedł, bo stresowałam się, bo słyszałam różne historie o tym Erasmusie, no ale na szczęście wszystko poszło gładko. W ten tydzień zwiedziłam więcej Trójmiasta niż w całym moim życiu. Nie zliczę, ile razy przeszłam się w tym tygodniu ulicą Długą, ale przejdziemy sobie do holu zakupowego. Postanowiłam, że chciałabym mieć mój pokój w takich odcieniach pastelowych, ze skupieniem się na różowych dodatkach, bo chcę się przełamać do kolorów, żeby nie było tak, wiecie, hotelowo. I chcę wyjść z tej strefy komfortu w odcieniach beżów, szarości i tak dalej. I w Jysku kupiłam takie świeczki różowe. One kosztowały dziesięć złotych. Chciałabym jeszcze kupić jakąś taką fajną poduszkę, nie wiem, może jakiegoś kwiatka. Mam teraz taką straszną potrzebę, żeby pojechać do Warszawy, bo tam jest Primark, Urban Outfitters. Oczywiście nie chcę wpaść w zakupoholizm, ale to byłaby fajna wymówka po prostu, żeby pojechać sobie do Warszawy. I chciałam kupić takie fajne świeczniki, ale tak z ciekawości spytałam mojej babci, czy ma jakieś fajne świeczniki. Wiecie, tu na święta coś zapala jakieś świeczki, a, a pamiętam, że moja babcia miała taką szklaną zastawę, no to przy okazji się spytałam i słuchajcie, miała, wysłała mi fotki i dała mi kilka świeczników, ale patrzcie na to, jakby to są takie szklane, oldschoolowe, vintage świeczniki, więc będzie pasować do tych świeczek i chcę to wszystko udekorować. Chciałabym jeszcze kupić na pewno lampkę i jakieś poduszki, więc jakby tego nie jest dużo, nie chcę od razu kupować wszystkiego, co mi się spodoba, chcę robić przemyślane zakupy, żeby właśnie wszystko pasowało do wszystkiego. Potrzebuję czasu, wolę tak, wiecie, pomalutku, dodatek po dodatku i będzie dobrze. Czuję taką dobrą motywację na wiosnę, świeży start i w ogóle teraz patrzę, jaki tu mamy bałagan z tyłu.